Eee, Asia, Patty i ja wyjeżdżamy w podróż poślubną.
Co?
Spokojnie, tylko na tydzień.
Nie no, super, że pomyśleliście o młodej, tylko szkoda, że nas olewacie.
Spokojnie, nie nakręcaj się, tak? I daj mi skończyć. Mamy miejsca zarezerwowane dla was wszystkich, tylko chcieliśmy się upewnić, że wam to odpowiada, bo wyjazd jest już jutro, a w weekend ty masz, Maciek, yy, zawody sportowe, zdaje się, tak? A ty, Michaś, urodziny Tośka.
O nie, sorry, ale ja tych zawodów nie przegapię. Mam szansę zostać królem strzelców.
A ja, jak nie pójdę do Tośka, to on też do mnie nie przyjdzie.
No właśnie, tak pomyśleliśmy, dlatego zostaje tylko Janek. Chcesz jechać z nami, tak?
Że co? Ja i wy chyba zwariowaliście. Za milion dolców bym nie pojechał.
Ja z nim nie wytrzymam.
Spokojnie. Pogadam z nim.
A z kim zostajemy? Chyba nie z Jankiem.
Nie. Nie z Jankiem, zostajecie z babcią Haliną.
Janek?
Hmm.
Co się dzieje? Masz jakiś problem?
Nie.
Chodzi o Maję?
Iska ci wypaplała, że z nią chodzę? Nie no, super, naprawdę świetnie. Kolejna świetna wiadomość dnia.
Nic mi Iza nie powiedziała. Zapytałam o Maję, bo wiem, że ci na niej zależało.
Nie zależało, tylko zależy.
A, to znaczy, że dalej spotykasz się z Majką.
Nie no, super, brawo, dziękuję za zrujnowanie mi życia.
Po pierwsze, nie krzycz na Asię. Po drugie, nie pamiętasz już, jakie mama Maj robiła nam numery?
Dobrze, chłopcy, kochani moi chłopcy, musimy porozmawiać na spokojnie. Usiądźcie, proszę. Piotrek. Janek. Piotrek ma rację, że nie możemy się spotykać z mamą Mai.
To akurat słyszałem z milion razy, może wymyślicie w końcu coś nowego.
Ale to nie znaczy, że ty nie możesz się z nią przyjaźnić. Może da się to jakoś zorganizować.
Asia, przypominam ci, że ta kobieta...
Ta kobieta w ogóle nie musi tutaj przychodzić. Nie musimy się w ogóle z nią kontaktować. Prawda, Janek?
No tak.
Co ty na to?
No w sumie.
Czyli mogę się z Mają spotykać?
Tak.
No, a mogę ją tu przyprowadzić?
Możesz, ale tak jak powiedziała Asia, mama Mai nie ma tutaj wstępu.
Dobra, dzięki wujek, dzięki ciocia.
Idź myć zęby, bo zaraz będzie kolejka do łazienki. Uff. Co?
Wiesz, że jesteś najlepszym mediatorem na świecie?
Wiem.